Hej, hej kochani, witam Was w pierwszym odcinku naszego misia na drutach. Co będzie nam potrzebne? Na pewno włóczka. Ja będę korzystała z włóczki Nord. Ona ma 170 metrów, 170 metrów w 50 gramach na, już Wam powiem, druty 3 milimetry, 2,5-3 milimetry. Ja będę używała nieco cieńszych drutów, ponieważ chcę uzyskać taki efekt nieprześwitujący. Używam drutów 2,25. Będzie nam oczywiście potrzebne szydełko dla zabezpieczenia, jakby nam spadło oczko. Oczywiście nożyczki, ostre nożyczki, igła tępa dziewiarska oraz oczywiście znacznik. Ja używam takich metalowych, cieniutkich. Zatem zapraszam Was serdecznie do wykonania pierwszego elementu, czyli głowy. Zostawiamy sobie troszeczkę dłuższy kawałek, ponieważ będziemy narzucać teraz oczka. Musimy ich narzucić 12. Czyli ja mam ułożone palce w ten sposób, odwracam drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11. i 12. Mamy 12 oczek. Teraz przesuwamy je na żyłce. Na początku będzie dość trudno. I odliczamy sobie 6 oczek. 3, 6. I sprawdzamy, czy mamy 6. 2, 4, 6. I dzielimy robótkę na pół. Ja mam dość długą żyłkę w tych drucikach. Nie wiem, czy się nagrało, ale wykonaliśmy, bo mi wyrzuciło z telefonu. Generalnie przerabiamy teraz 12 oczek na prawo, bez dodawania. Ja przeszłam teraz na drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5 i 6. Tak, przerobiłam 6 oczek, znowu odwracam. Teraz w tym okrążeniu będziemy dodawać oczka, czyli rozszerzać. My oczywiście zaczynamy teraz robić od pyszczka i pracujemy cały czas w okrążeniach. Ta zabawka nie będzie do zszywania. Wszystkie elementy, znaczy będzie do zszywania elementy już zrobione, ale nie te elementy, które dziergamy. Teraz będziemy dodawać, czyli tak. Pierwsze oczko przerabiam normalnie na prawo, drugie oczko przerabiam na prawo i narzut. I znowu dwa oczka normalnie na prawo i narzut. Dwa oczka na prawo i narzut. Oczywiście tutaj ja sobie tak przytrzymam, tak, palcem. Widzicie, ja sobie trzymam nitkę, muszę wiedzieć, że tu jest narzut. Tak, przesuwam sobie te oczka. Daję sobie tak, tam mam oczywiście narzut. I znowu dwa oczka przerabiam i narzut. Dwa oczka i narzut. Dwa oczka i znowu narzut. Oczywiście możecie sobie dodawać oczka według swojego uznania, tak? Możecie z nitki poprzecznej, jak i również w inny sposób, Wam ulubiony. Także dodaliśmy pierwszy raz i znowu wyciągam nitkę. Jest tego mieszania na początku, ale to mówię Wam, na początku jest zawsze trudniej. I znowu przerabiam Raz, dwa i tu mieliśmy narzut. Widzicie, ta pętelka jest całkiem inna. Ją przerabiam od tylnej nitki, czyli wbijam się z tyłu. Tak, mamy trzy oczka i narzut. Raz, dwa i tu miałam narzut, czyli widzicie, jest różnica. To jest po prostu narzut i wbijam się od tylnej nitki. 3 i narzut. Raz, dwa. Tu miałam narzut, czyli też wbijam się od tylnej nitki i robię narzut. Później możemy już przejść po prostu z nitki poprzecznej. Pokażę Wam w kolejnym okrążeniu, jak to sobie wykonać, tak? Trzeba pilnować, żeby te oczka nam nie spadły. Wyciągam sobie drut. I druga strona, czyli raz, dwa, tu mieliśmy narzut, czyli ja sobie go przerabiam od tylnej nitki. Raz, dwa, od tej tylnej nitki, tak, bo to był narzut. Czekajcie, cofnę się. Tak, czyli tu narzut robię znowu. Po tych trzech, tak, tu był narzut, przerobiłam i narzut. I raz, dwa, trzy, narzut, raz, dwa i od tylnej nitki, trzy i narzut. Znowu przesuwamy. Te druty są takie troszeczkę niewygodne, jak dla mnie.
I dalej. I teraz znowu raz, dwa, trzy i tu mam narzut i go przerabiam od tylnej nitki. Teraz z nitki poprzecznej, czyli pobieram sobie nitkę poprzeczną, robię narzut i przerabiam, dobra, i przerabiam od razu i znowu raz, dwa, trzy, narzut przerabiam, czyli czwarte oczko i znowu podnoszę z nitki poprzecznej i przerabiam od tyłu. Raz, dwa, trzy, tu mam mój narzut, cztery i teraz mogę sobie pobrać, widzicie, tu jest poniżej z oczka, tak? Czyli pobieram i od razu od tylnej nitki przerabiam. I znowu przerabiam. Raz, dwa, trzy. Tu mam narzut, czyli go przerabiam od tylnej nitki. 4. I teraz robię narzut od razu, czyli pobieram od tutaj nitki poprzecznej i przerabiam od tyłu. Raz, dwa, trzy. Tu mam narzut, czwarty, tak? I z poprzecznej nitki narzucam na drut i przerabiam od tyłu. I znowu raz, dwa, trzy. I mój narzut przerabiam od tylnej nitki. I teraz biorę sobie oczko poniżej i Przerabiam je. No można tu też od przodu, nie będzie dziurki. O. I teraz Wam powiem, ile mamy oczek. Przeliczymy sobie oczka, tak? Bo my cały czas będziemy rozszerzać, cały czas. Ile mamy oczek? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 i z tej strony też powinno być 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 oczek i przechodzimy do kolejnego rozszerzania, czyli wykonujemy raz, dwa, trzy, cztery. I teraz zobaczcie, możemy sobie zrobić w ten sposób, że wbijamy się od tyłu, pobieramy nitkę, tak? To jest nasze piąte oczko i od przodu szóste, tak? I znowu raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Tu mamy piąte oczko, czyli wbijamy się od tyłu, nie ściągamy z drutu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu od tyłu i od przodu, nie ściągając oczywiście. Tak? Teraz będzie o wiele łatwiej. I robimy to samo z drugiej strony, czyli przeliczamy znowu. Raz, dwa, trzy, cztery i piąte oczko, od którego się wbijamy od tyłu, tak, od tyłu, nie ściągamy, teraz od przodu i z jednego oczka robimy dwa, tak? I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery przerobiliśmy, to jest piąte, czyli od tyłu pętelka, od przodu pętelka, tak? I znowu Raz, dwa, trzy, cztery i w piątym od tyłu pobieramy nitkę, nie ściągamy od przodu. Ok. Pamiętajmy, że mamy tu przód robótki, tak? Tu jest przód robótki. I teraz zaznaczymy sobie markerem, żeby nam się nie myliło prawa, znaczy jedna i druga strona. Zaznaczyłam sobie prawą stronę i pamiętajcie teraz, że dodajemy, tu mamy 36 półsłupków w sumie już i teraz dodajemy kolejne, czyli następny rząd rozszerzający, czyli raz, dwa, trzy, cztery i z piątego robiliśmy, rozszerzaliśmy, tak, teraz 4 i piąte przerabiamy, tak, 2, 4, 5 i z szóstego robimy. Od tyłu, od przodu i ściągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i teraz w szóstym od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i od tyłu i od przodu, tak? Dodajemy w ten sposób. Może Wam to ułatwi bez narzutów. Ok. Tu mamy lewą stronę czy lewą, druga strona naszej robótki i powtarzamy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szóste oczko od tyłu, czyli wbijamy się od tyłu, tak, w ten sposób przerabiamy i od przodu przerabiamy. Tak, robimy dwa oczka z jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i z szóstego od tyłu, od przodu i dopiero ściągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i od tyłu, i od przodu ściągamy. Tak, przerobiliśmy kolejny rząd, w którym mamy 42 oczka. Przechodzimy do kolejnego, żeby mieć 48. Czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Widzicie, to adekwatnie idzie zawsze o jedno oczko do góry, a w siódmym od tyłu pętelka, od przodu i ściągamy. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w siódmym od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i od tyłu za tylnią nóżkę i od przodu. I znowu to samo, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w siódme oczko od tyłu, od przodu. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i w siódmym oczku od tyłu i od przodu. Nasza robótka wygląda mniej więcej już w ten sposób. I teraz rozszerzamy po raz ostatni, żeby mieć 54 oczka. Czyli Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pojedynczych. I teraz w ósmym wbijamy się od tyłu, wbijamy się od przodu, tak? I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pojedynczych i od tyłu wbijamy się i następnie od przodu i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i od tyłu i od przodu, tak, dobra. I znowu po drugiej stronie. I po drugiej stronie wykonujemy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego robimy dwa oczka, czyli od tyłu się wbijamy i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego raz od tyłu, raz od przodu i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i znowu od tyłu i od przodu. I już coś nam się tu klaruje, nasz pyszczek, widzicie? To potem będziemy zszywać. I moi drodzy, teraz bez rozszerzania powtarzamy przez na razie 10 okrążeń, czyli 10 okrążeń zróbcie i do Was wracam. I kochani, wykonaliśmy sobie już pyszczek, widzicie, mamy 54 oczka. I teraz będziemy zabezpieczać pyszczek, żeby on nam się za bardzo nie rozciągał. Czyli wbijamy się tu na lewej stronie, są takie żeberka, widzicie?
O, przeciągam nitkę i kolejne żeberko. Przeciągam nitkę, tak? I w każde oczko, w każde żeberko tu wbijam się, robiąc takie coś na okrętkę. Czyli nie zaciskam na razie, tylko każde oczko, każde żeberko wbijam się nitką. W ten sposób, jakbym szyła na okrętkę. I kochani, widzimy się w drugiej części naszego pyszczka. Proszę sobie tutaj tak właśnie na okrętkę dookoła i w kolejnym odcinku powiem Wam, co będziemy robić dalej. Buziaczki, pa pa!